Ty po ile te jaśniaczki tutaj masz tutaj?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. Po ile te tiplerki? Oj, no, po dyszku, proszę bardzo, po dyszku.
Eee, po dyszku.
Brodawczak tutaj? Zaraz brodawczak tutaj jest, nie? Co on, co on kosztuje?
Zgadza się. Samczyk.
Kosztuje?
Eee, trzydzieści.
Wywrotki.
Stówkę za parę.
Ta wywrotka żółta, co to jest?
osiemdziesiąt.
Widymki.
Eee, po trzydzieści za sztukę.
Po trzydzieści za sztukę. Czyli żyjemy.
Tak.
Mulemansiki po ile?
Po cztery dychy sztuka.
Po cztery dyszki. Wszystko po cztery dyszki do czterech dyszek. Są mulemansiki czerwone.
Po cztery, po cztery dychy. Po cztery dychy.
Po cztery dyszki ceny wyjściowe. Takie budapeszciaki po ile Budapeszty?
Budapeszty, proszę pana, jak wszystkie to po osiem złotych.
Po osiem złotych. Zapraszamy to do Jedlińska. Budapeszty można kupić, wybrać.
Tak, tutaj po, po dziesięć złotych, tak kurde, jak, jak dla pana, to tak dla pana wszystko po osiem złotych.
Po ósemkę D H, cena wyjściowa. Tak po ósemce, nie, nie trzymam tego, kolega trzyma. A ładnie chodzą Budapeszty.
Chodzą panie, te to chodzą, kurde.
Proszę bardzo, widać takie szyjki, to są te siwe, są najmądrzejsze chyba siwe, tak mi się zdaje, dobrze mówię?
To kurde, no siwy tak, siwy są najmądrzejsze.
Siwe najmądrzejsze, to zdanie.
Ja też uważam, że siwy są najmądrzejsze. Ale to są kolegi.
Ja wiem.
I cena takiego boka, proszę pana, jest dwadzieścia złotych, newek jest czterdzieści złotych, ten staropolski jest yy, pięćdziesiąt złotych.
Dzięki. To tak po ile mamy tutaj tak przeciętnie?
Tak, trzydzieści złotych.
Od do. trzydzieści złotych, wyszwanczyki są, widzę. Bociany warszawskie, co ja mówię, bociany.
Bociany, a bociany żałobny jest, pasiaki, po trzy dyszki.
Żałobne. Te pasiaki, pasiaczki, po trzy dyszki. Zapraszam do Jedlińska. W każdą niedzielę miesiąca. Witam na kanale Lotowanie Andrzeja. Zapraszam na relację z targów w Jedlińsku. Te to są jakieś wysokolotne, te takie szymerkowate, nie wiem co one kosztują. Tu jest bok, widzę. Te pocztowe. Tak? Takie orzełki czerwone są po ile tutaj za parkę?
Po pięćdziesiąt sztuka.
pięćdziesiąt, ile?
pięćdziesiąt sztuk.
pięćdziesiąt sztuk, a nyweczki?
dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt złotych. Tylko słabo te nywki widać. A te perłowe po ile? Przepraszam, że panu przeszkadzam. Po ile te, te perłowe? Widymki? Po dwadzieścia złotych. Te karpiaczki tutaj, te jasne tutaj, po ile? Też po dwie dyszki. Proszę bardzo. Po dwie dyszki naprawdę tutaj fajne gołębi można nakupić. Mam takie pocztowe. Po ile te pocztowe?
Po dwadzieścia pięć złotych z kartami.
Po dwadzieścia pięć złotych. Kolega mówi właśnie z kartami. Po dwadzieścia pięć złotych. Są z zeszłego roku te pocztowe.
Z zeszłego roku wszystko.
Wszystko z zeszłego roku. Mamy tutaj z kartami. Na pewno po dobrych rodzicach, skoro z kartami są po dwadzieścia pięć złotych. Zapraszam tu do Jedlińska. Jest pocztowych, można sobie wybrać. Ceny też koledzy mówią zawsze wyjściowe. Tutaj po ile mamy? Nie ma właściciela. Mamy też pocztowe takie.
Kolega mówi spokojnie, mówi, nie, bo nie jesteśmy na wojnie. Te pawieki po, po ile?
czterdzieści złotych za obydwa.
Ile?
Cztery dychy.
Cztery dyszki za parkę tą pawiku, tak? Tutaj te nyweczki po ile? Zakonniczki? pięćdziesiąt złotych. Po ile tak to mamy? Budapeszki to mamy różne i koroniate, i zynerki od do cena.
Różnie no, tak po dwie dychy, po trzy dychy.
Po, do trzech dyszek bym powiedział.
No kurde mać.
Tu jest bok tak samo.
Wszystko w parach, tylko
Takie sprzedajesz ładne?
I taki. Widzimy.
A, ten.
Zapraszamy do Jedlińska w każdą niedzielę miesiąca. Ten ciemny. Fajny ten ciemny. A pocztowy po ile mamy?
A po piętnaście.
Kosztuje samczyk?
Samiczka to jest.
Samiczka murzynek.
Samiczka.
Samiczka. I co ona kosztuje? Trzy dyszki.
Trzy dychy.
Trzy dyszki. Jakie ryżki kosztują? sto dwadzieścia złotych parka tych rysiów kosztuje sto dwadzieścia złotych. No już puste, puste klatki, godziny jeszcze ósmej nie ma. Budapeszty po ile i po ile ten serek tutaj, co ten serek kosztuje? pięć dych żałobne. pięćdziesiąt złotych żałobne. Po siedem dych Budapeszty. A te wiedeńskie czarne, po ile kolego, przepraszam? Wiedeńskie sprzedane, a te... No, widymki. Po siedem dych mamy tutaj deresze, mamy. Deresz, nie wiem co to jest. Jest sprzedane. A nyweczki jak cenowo?
To?
Nyweczki po... Tak.
Po sto dwadzieścia.
Po za sztukę, a winery?
Winery po sto dwadzieścia.
Też po... Te winery to są samczyki?
Winery?
No, para jest. Bardzo ładne. Po sto dwadzieścia złotych. Nie wiem tutaj po ile kosztują te. To mam takie krymeczki. Ale nie wiem, chyba parka parzysta, nie wiem po ile są. Takie jaśniaczki. Takie jaśniaczki. Też nie ma właściciela tych gołębi. Samice są masłowo, widzę. Karpiaczki też są. Są takie, e, jasne.
Po pięć dych.
E, tam po pięć dych. Za wszystkie? Za wszystkie? <laughs> Nie za sztukę to nie. Nie wiem, po ile karpiaki są na białych ogonach, to nawet białowe są te karpiaki. Masowe jest fajna samica tutaj. Tylko nie wiem, co ta masowa kosztuje. Budapeszciki, chyba parka parzysta, ładnie się prezentują te Budapeszty. Wszyscy wspólnie razem promujemy targi, nasze hobby i naszą pasję. Ładne te Budapeszciki, dopracowane są, widać. Pocztowe mamy takie.
Tutaj te, te wiedeńskie po ile? Nie wiadomo. Nie ma właściciela tych wiedeńskich. Tu jest tygrys, widzę fajny. Co, kolego? Po, po ile wiedeńskie?
Co tam? Samiczki po dziewięćdziesiąt, samiec pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt, tak? A ten to jest tygrys chyba sam, czy to są...
Yy, tak, to jest samiec, to jest samica. Samica pięćdziesiąt, tu dwadzieścia.
Samiczka, czekaj. Kolegi Bartka nagrywamy. Bartek wspomaga, wspomagasz tatę. Minus siedem dla ciebie, temperatura nie straszna, nie?
Nie.
Powiedz nie straszna, pomagasz tacie. Jeszcze raz, te wiedeńskie masz, mówię, po ile to są w parze?
Yy, samiczki po dziewięćdziesiąt, a samce po pięćdziesiąt.
Czy, dobra. I parkę masz tutaj tych tygrysków, tak? To jest samczyk ten taki, taki biały, nie?
Biały, no.
I ta parka tygrysków ile kosztuje?
Z siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt złotych. I ten Budapeścik ten kosztuje?
dziesięć złotych.
dziesięć złotych. Bartek tu nie śpi z rana. O której przyjechałeś, Bartek, tutaj?
Piątej?
O piątej. To który wstałeś?
Czwartej?
O czwartej. No Bartek, naprawdę powodzenia w szkole tak samo. Wszystkiego dobrego. No i zdrówka. Także prężnie tutaj wspomagaj tatę. Tata zawsze będzie miał pomoc tobie. A te bocianki warszawskie co one kosztują?
sto złotych do wzięcia.
Do wzięcia, ale jest parka parzysta?
Tak, parka parzysta.
sto złotych za parkę. Nie, to żałobne też się widzę fajnie. Co to żałobne?
Żałobny jest kupiony.
Zakupiony. Fajne to mnie zakupione, kurde.
Ta.
<laughs> Pawik?
A i pa, pawik jest samczyk, dwadzieścia złotych.
No. Pocztowe mam, przepraszam, że tak stanąłem tyłem do pana. Nie wiem, po ile to pocztowe. Nie wiadomo. I pocztowe mam. Bocianki tam z zeszłego roku są takie rozpierzone.
Tak, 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 tak.
Zima. Ile za te, za, za, za te bociany?
Piętnache dawaj.
piętnaście. Fajne są te bociany, nie? Deresz, co ten deresz jest?
Samczyk.
Kosztuje?
Osiem dych.
osiem dych. A ten tygrysek?
Łapane to to swoje?
Łapany, no.
Ale samica?
Samica sto procent, no.
Te winerki po ile mamy?
trzysta dwieście.
trzysta, od dwustu do trzystu złotych. Za sztukę chyba, nie? No dobrze mówię. Kurczę, nie wiem, czy żeby dobrze stanęły. No, spróbuję tak, od, może od góry. Wiedeńskie?
trzysta pięćdziesiąt za parę.
Za parę. trzysta pięćdziesiąt takie mamy wiedeńskie. Proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. trzysta pięćdziesiąt złotych parka, parzysta. Za parkę. Ty masz ciuchy?
pięćset za parę.
pięćset złotych za parę. Zapraszam do Jedlińska tutaj do kolegi. To są jakieś parki tych maciuchów?
Tak, dwie pary.
Dwie parki parzyste, pięćset złotych. I samczyk wolny. Zapraszamy do Jedlińska w każdą niedzielę miesiąca. Nie ma właściciela, mam kinki. Tu mamy takie gołębie. Tu mamy dryjerki takie, tu są kasztanki. Właśnie dryjerków jest sporo, widzę, że ale bez łapci. Te dryjerki są. Krakuski.
Każdy tutaj mamy, tutaj krakuski widzę, są ładny ten żółty, czarne krakusy. Ale nie ma też właściciela tych gołębi, nie wiem co ile kosztuje. Dobra, po ile?
Po dwadzieścia.
Kolega tu mówi, że po dwadzieścia złotych by wszystkie oddał, tak? Ale po furcie chyba, tak?
Tak.
Po dwadzieścia, bo to są jedne, które są droższe, nie?
Kurczę. No.
Po dwie dyszki zapraszamy do JEDLIŃSKA w każdym dzień miesiąca. Po ile te nyweczki za sztukę?
Po dwadzieścia.
Po dwadzieścia złotych za sztukę. Furcie, mówimy, no. Po dwadzieścia złotych to jest cena?
Słucham?
Po dwadzieścia złotych to jest cena?
Za sztukę.
Za sztukę.
No.
To widać hurtowa.
No hurtowo oczywiście.
Ale to pan mówi, po dwadzieścia złotych takie nyweczki, cena hurtowcy.
Tak.
Tu mam takie brodawczaki, jak cenowo?
U mnie po pięć dyszek.
Po pięćdziesiąt kolega ma takie brodawczaki. Są ceny do uzgodnienia.
Tak.
I są ceki, są samiczki.
I są pary też.
Są pary. Też brodawczaki od pięćdziesięciu do... Do ilu?
Nie, od pięćdziesięciu mam i takie po sto pięćdziesiąt, ale dzisiaj nie przywiozłem.
I sto pięćdziesiąt. Co ma? Nie przywiezione są. Od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu takie brodawczaki. To proszę bardzo, podajcie mi telefon.
Mogę.
Kolega podaje namiar te brodawczaki. Samczy, sam momencik, momencik, just minut. Samczyki i samiczki, ceny są od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu. Bardzo ładne brodawczaki widać. Teraz proszę podać imię i namiar.
Janek sześćset osiem pięćset dwa siedemset sześćdziesiąt dwa.
Tylko proszę mnie o apel do hodowców. Dzwonimy w odpowiednich godzinach, żeby hodowcy dawali namiar do siebie. To jest podstawa. Czuby chyba, tak?
Tak.
Jest jakaś parka parzysta?
Te czerwone.
Te są, te są żółte, są, są dwuczuby inaczej, tak?
Tak, te i te.
No, a ten to już nie. To jest moka chyba, tak?
Nie, to jest te. Łyska.
Łyska, łyska, to jest...
Łyska.
A te tutaj, te, te dwuczuby po ile są one?
Które?
A te tutaj, te żółty czy czerwony, to w parze są?
Nie, czerwone są w parze, a żółte
A czerwone. Po ile są one?
po sto złotych.
Po sto złotych. Tutaj mamy garłacz.
Czeski.
Samczyk.
Samczyk.
Kosztuje trzy złote.
dwieście.
Też mamy krymeczek, widzę widymki koroniate. Ale nie wiem, co ile kosztuje. Fajne jaśniaczki, po ile te jaśniaczki? Cześć kolego. Jak?
Dzień dobry.
Po ile?
dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia pięć złotych za sztukę, tyle jaśniaków mamy. Mamy też krymeczek.
Żałobniki stówkę za parę. A tu u góry.
Żołobniczki stówkę za parę. A tutaj żołobniczki, takie jest. Stóweczkę za parę mamy.
Widym pięćdziesiąt złotych. Krymek trzydzieści. Holender, wysokolotne holenderskie.
To jest samczyk, to jest holenderski.
Samiec młody.
Młody, pięćdziesiąt złotych kosztuje, tak? Zapraszam tu do kolegi.
Który powinien mieć różowy dziobek, ale
Czki żółte co one kosztują?
sześćdziesiąt złotych.
Wiedeński.
Wiedeński dwadzieścia.
Pawik.
Pawik dychę.
Dychę. Te Budapeszty po ile mamy?
Po dychu.
Po dychu. Ten to jest deresz chyba, nie? Czy to jest wiedeński taki?
Wiedeński taki wojskowy.
Wiedeński. Te Budapeszty po ile?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki tutaj. A ten krzyżaczek koroniaty, bo mały krzyżak.
Krzyżaczek też dwie dyszki.
Dwie dyszki. Zapraszamy tutaj do Jedlińska w każdą niedzielę miesiąca. Takie po prostu są, nie?
Takie mają, no.
A te jasne po ile masz tutaj? Fajne te jasne widzę, takie białe.
Zależy, który jest.
No, że tak od do mnie więcej cena.
Gdzie?
pięćdziesiąt złotych, tak przy... Żołobniczki po ile? Te żołobne ile, po ile mamy?
Trzy i pół dychy.
Dzień dobry, takie pawieki po ile? Roztoczańskie. Dobrze zwróciłeś uwagę, nie zwróciłeś uwagi, ja mam uwagi. Roztoczańskie. Bo ogonek ma kitkę do, do góry i nie jest rozłożysty. To jest parka tych roztoczańskich, tak? Samczyki. Po ile one są? osiemdziesiąt złotych Budapeszty. Różnie. Widzimy. Te widymki po ile mamy?
Czerwone po sześćdziesiąt kolega mówił.
Tak, czarne.
Czarne po siedemdziesiąt pięć.
O, znowu puściłem. Wyszwanczyki tutaj w parze.
Wyszwańczyki sto pięćdziesiąt za parę.
One są mają łapcie. Te wyszwanczyki łapciate sto pięćdziesiąt złotych. Tutaj widymki ile kosztują?
osiemdziesiąt czerwony, pięćdziesiąt czarny.
Bocianek.
Bocianek stówka.
Stówka. Cenia. Tutaj ten maszczyk co kosztuje?
Dwie stówki się ceni.
Samczyk, tak?
Tak, samczyk, a motylek też samczyk. sto pięćdziesiąt się.
pięćdziesiąt złotych samiczka. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, <clears throat> za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam, hejka. Hejka. Te wiedeńskie to po ile? Nie ma tutaj.
Po trzy dyszki.
Po trzy dyszki takie wiedeńskie mamy. Koroniate, tutaj te, ten koroniaty winerek.
Też trzy dyszki samica.
Winerek, ale ten kolczaty w Budapeszcie kosztuje trochę, nie?
No sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt złotych. Czepelek?
To nie wiem.
Dobra, takie pocztowe, to sobie widzimy chyba żółte tutaj z czarnym. Po ile są te widymki? Ładny kolor ma.
Ładny, ładny.
Ładny łapcie.
Ona czterdzieści, ten trzydzieści.
Wyszwanczyki młode, ile te wyszwanczyki?
Nie wiem, bo to kolega poszedł, nie wiem.
Poszedł, to nie wiem, jasne mamy takie.
No, nie wiem,
Ile mamy tak mniej więcej?
A krzyżaki po, po dwie dychy, te resztę po dychy.
Kurde, pocztowe to można? To nie wiem. Nie ma właściciela tych pocztowych. To mamy widymki łódzkie. I po ile te widymki łódzkie?
Po piętnaście złotych.
Po piętnaście złotych. Dwie parki są po piętnaście złotych. A te sroczki inaczej, z pancer sroki, bo nie wiem co się, po ile one są?
Pięć dyszek parka.
Pięć dyszek parka.